Czy kiedykolwiek obudziłeś się z uczuciem ciężkości w nogach, jakbyś niósł worki z piaskiem przy każdym kroku? Czy kiedykolwiek spojrzałeś na swoje nogi i zobaczyłeś te wypukłe, fioletowe, bolesne żyły i pomyślałeś, czy to się pogorszy? Jeśli jesteś starszy i masz dość życia z żylakami, obrzękami, ciągłym bólem i wrażeniem, że twoje nogi starzeją się szybciej niż reszta ciała, to zwróć szczególną uwagę. Nie trafiłem na ten filmik przypadkiem. 99% ludzi nie wie, ale istnieje prosty, tani i naturalny owoc, który może być kluczem do zmiany wszystkiego. Owoc zdolny do poprawia krążenie w nogach, zmniejsza żylaki, oddać lekkość, którą odebrał czas. A co jest najbardziej imponujące? Pierwsze efekty mogą pojawić się w mniej niż tydzień. Ale nikt ci tego nie mówi. Ani lekarze, ani apteki, bo to nie przynosi zysku, to daje wolność. Co tu odkryjesz, może zmienić twój stosunek do nóg. I nie, to nie cud. To nauka połączona z mocą natury, coś, co można zrobić tutaj, w domu, ale trzeba to zrobić we właściwy sposób. W ciągu następnych kilku minut zrozumiesz, dlaczego tak wiele osób cierpi i jak zjedzenie czegoś tak prostego może złagodzić tak poważny problem. Ale zanim przejdziesz dalej, zastanów się szczerze. Ile razy pozwoliłeś, aby ból przemówił głośniej niż chęć dobrego życia? Czas położyć temu kres. Decyzja o zmianie zaczyna się teraz i jest na twoim talerzu. Zaczyna się zdawać sobie sprawę, że coś się zmieniło, gdy wstanie z łóżka staje się wysiłkiem. Gdy prosty akt pójścia do kuchni przynosi uczucie zmęczenia w nogach. To nie tylko ból, to tak jakby twoje ciało próbowało ci coś powiedzieć. I często tak jest, ponieważ te żylaki, które się pojawiają, obrzęk kostek, skurcze w nocy, wszystko to są sygnały, które twoje ciało wysyła cicho, prosząc o pomoc. I tu pojawia się pytanie, które zadaje sobie niewiele osób. Czy sposób, w jaki jesz, może mieć z tym coś wspólnego? Czy to, co kładziesz na talerz, może pogarszać stan twoich nóg lub nawet im pomagać? Większość ludzi to ignoruje. Uważają, że żylaki są normalne z wiekiem, ale to nieprawda. Tak, są powszechne, ale nigdy nie powinny być uważane za normalne. Wiele z bólu, który odczuwasz dzisiaj, nie jest tylko winą czasu, ale lat niedbania o krążenie tak, jak na to zasługuje. Wyobraź sobie swoje żyły jako małe drogi, które są zatłoczone, brudne i źle traktowane. Jak krew będzie przez nie dobrze przepływać? Jak twoje nogi otrzymają tlen, ulgę i energię, jeśli cały czas będą się zatykać? Teraz chcę się od ciebie dowiedzieć, jaki ból najbardziej dokucza ci w nogach. Czy to obrzęk, fioletowe żyły, uczucie ciężkości, a może skurcz, który nie pozwala ci zasnąć? Napisz w komentarzach poniżej, nie jesteś sam. I może twoje pytanie pomoże komuś, kto przechodzi przez dokładnie to samo. Bądźmy szczerzy, ile razy zdarzyło ci się spojrzeć na swoje nogi i poczuć wstyd lub smutek? To miesza się z twoimi emocjami, wpływa na twoją samoocenę, odbiera ci wolność. I wszystko to po trochu odciąga cię od prostych rzeczy w życiu, takich jak spacery po parku, zakładanie sandałów, wychodzenie bez strachu przed bólem. Dlatego otwarcie oczu na tę rzeczywistość nie jest kwestią estetyki, lecz odzyskania kontroli nad swoim zdrowiem. Zostaw tutaj swoje wrażenia. Podziel się swoją historią. Twój komentarz może być początkiem czyjegoś uzdrowienia. Tutaj wiele osób popełnia błąd. Myślą, że żylaki to tylko kwestia wieku lub genetyki. Jakby to było coś nieuniknionego, co pojawia się z czasem i co należy zaakceptować. W milczeniu. Ale to nieprawda. Niewielu ludzi wie, że za tymi rozszerzonymi żyłami i bólem nóg kryje się coś głębszego. Cicha nierównowaga w twoim ciele, który woła o pomoc. Żylaki nie pojawiają się znikąd. Są wynikiem szeregu czynników, które kumulują się przez lata. Złej diety, braku ruchu, słabego nawodnienia i przede wszystkim gęstsza, zapalona i pozbawiona płynu krew. Kiedy krew nie może krążyć płynnie, zaczyna naciskać na ściany żył i wtedy zaczynają pojawiać się ból, obrzęk i fioletowe żyły. Czy kiedykolwiek czułeś, że nawet po odpoczynku twoje nogi są nadal zmęczone? Czy kiedykolwiek czułeś pulsujące lub pulsujące uczucie, jakby coś utknęło w środku? Dzieje się tak, ponieważ krew ma trudności z powrotem do serca i każdego dnia, gdy tak się dzieje, twoje żyły cierpią bardziej. Rozszerzają się, tracą elastyczność i przestają skutecznie spełniać swoją rolę. To tak, jakby twoje nogi walczyły z rzeką płynącą w przeciwnym kierunku. Tylko w tym przypadku rzeką była twoja własna krew. Teraz wyobraź sobie, jak bardzo to wyczerpuje twoje ciało każdego dnia, cicho, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Ten typ zużycia nie ujawnia się w rutynowych badaniach, ale objawia się bólem, zmęczeniem, trudnościami z chodzeniem, a nawet zasypianiem. A najgorsze jest to, że ignorując źródło problemu, wiele osób po prostu próbuje ukryć objawy. Noszą pończochy uciskowe, stosują maści i przyjmują tymczasowe leki. Ale co z krwią i jakością żył w środku? Nic się nie zmienia, dopóki nie zajmiemy się prawdziwą przyczyną. I to jest dokładnie to, czego większość ludzi nigdy ci nie powiedziała. Ani apteki, ani kliniki. Ponieważ to, co naprawdę leczy, nie sprzedaje się. Zatrzymaj się teraz i pomyśl razem ze mną, czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że twoje ciało próbuje ci coś powiedzieć, ale nie rozumiesz, co to jest? Czy kiedykolwiek czułeś, że zrobiłeś wszystko, co mogłeś, a mimo to ból wciąż powraca? Skomentuj poniżej. Powiedz mi szczerze, jak myślisz, co jest przyczyną tego, co czujesz w nogach? Mogą być inni ludzie, którzy czują to samo i tylko czekają, aż ktoś taki jak ty powie to głośno. Bądźmy szczerzy.
Nikt nie powinien uczyć się żyć z bólem. Jednak wiele starszych osób tak przyzwyczaiło się do dyskomfortu, że nie wiedzą już, co to znaczy żyć z łatwością. I to nie jest twoja wina, to odzwierciedlenie całego życia w przekonaniu, że starzenie się jest synonimem cierpienia. Ale co, gdybym ci powiedział, że czy istnieje prostszy, bardziej dostępny i naturalny sposób na odwrócenie tego procesu? Że to, czego potrzebujesz, może znajdować się w porannej kawie, a nie w szufladzie pełnej tabletek? W chwili, gdy zaczynasz rozumieć, że dieta może być twoim lekarstwem, wszystko się zmienia. Każdy wybór, którego dokonujesz na talerzu, może być kluczem lub pułapką. I tu właśnie pojawia się potężny owoc, powszechnie znany i ignorowany przez wielu, który jednak ma moc transformacji stanu żył od wewnątrz. I nie jest to tylko teoria, to naturalna biochemia, która działa na twoją korzyść. Zanim przejdziesz dalej, zostaw komentarz tutaj. Czy wierzysz, że jedzenie naprawdę ma moc uzdrawiania? A może nadal masz wątpliwości? Twoja opinia może pomóc otworzyć oczy komuś, kto nadal nie wierzy. A twoja wątpliwość może być taka sama jak tysięcy ludzi, którzy oglądają ten film właśnie teraz. Zmieńmy tę przestrzeń w miejsce wymiany prawdy i wzajemnej pomocy, ponieważ kiedy zaczynamy mówić o tym, co czujemy, zaczyna się uzdrawianie. I to właśnie robimy tutaj. Tworzymy przestrzeń, w której nie tylko możesz słuchać, ale także być słyszanym. Kiedy krew zaczyna tracić swoją lekkość, a krążenie zostaje upośledzone, nie pojawia się tylko estetyczny dyskomfort żylaków. Jest coś jeszcze bardziej cichego i niebezpiecznego. To skrzepy. Małe grudki krwi, które tworzą się w żyłach nóg bez ostrzeżenia i mogą wywołać poważne problemy. To, co zaczyna się jako uporczywy ból, może w rzeczywistości być sygnałem ostrzegawczym organizmu próbującego uniknąć czegoś większego. Wiele osób uważa, że zakrzepy krwi są czymś rzadkim, ale tak nie jest. Tworzą się, gdy krew jest gęstsza, zapalona lub uwięziona w miejscach o słabym krążeniu, a nogi są jednym z najbardziej podatnych na to miejsc. Dotyczy to zwłaszcza osób, które spędzają dużo czasu siedząc lub leżąc, lub które nie mają aktywnego trybu życia. Dlatego tak wiele osób starszych zapada na zakrzepicę, nawet o tym nie wiedząc. Dowiadują się o tym dopiero, gdy odczuwają już intensywny ból, zaczerwienienie, a nawet trudności z chodzeniem. Wyobraź sobie rzekę próbującą płynąć, ale napotykającą na swojej drodze skały. Tak krew reaguje na skrzep. Próbuje płynąć, ale jest to utrudnione. A gdy ten skrzep się odrywa i przemieszcza się przez krwiobieg, może dotrzeć do ważnych obszarów, takich jak płuca lub serce. To jest to, co lekarze nazywają zatorem. I niestety często zdajesz sobie z tego sprawę dopiero, gdy jest już za późno. Ale jest coś, o czym prawie nikt ci nie mówi. Wielu z tych zakrzepów można by Zapobiec, wprowadzając proste zmiany w diecie i stylu życia. To, co kładziesz na talerz każdego dnia, ma moc, by uczynić twoją krew lżejszą lub gęstszą, bardziej płynną lub bardziej zastoinową. A gdy to odkryjemy, zdamy sobie sprawę, że mamy większą kontrolę nad własnym zdrowiem, niż sobie wyobrażaliśmy. Czy kiedykolwiek czułeś, że twoje nogi są gorące w dotyku? Albo zauważyłeś, że jedna noga jest bardziej opuchnięta niż druga? Te proste oznaki są często ignorowane, ale mogą być one krzykiem twojego ciała, że coś jest nie tak z twoim krążeniem. Teraz powiedz mi, czy kiedykolwiek czułeś ten rodzaj symptomu? Czy kiedykolwiek miałeś dziwne uczucie, którego nie potrafiłeś wyjaśnić? Skomentuj poniżej. Twoja historia może otworzyć oczy komuś, kto przechodzi przez to samo, ale jeszcze nie połączył kropek. A może najważniejsze pytanie, dlaczego nikt nie mówi o tym wyraźnie? Dlaczego nikt nie uczy starszych, jak dbać o własną krew i żyły? Może dlatego, że system jest zainteresowany utrzymywaniem cię w zależności od leków, zamiast oddawać moc uzdrawiania na twój talerz do twoich rąk. Niewygodnie jest o tym myśleć, ale to rzeczywistość. Najciekawsze jest to, że podczas gdy wiele osób spodziewa się drogich lub cudownych rozwiązań, odpowiedź może leżeć w powszechnym, naturalnym owocu, który można znaleźć na targach ulicznych, a który działa bezpośrednio na jakość krwi i zdrowie żył. Owoc, który pomaga rozpuścić stany zapalne, zmniejszyć lepkość i poprawić przepływ krwi od wewnątrz na zewnątrz. Nie musisz czekać, aż ból zapuka do twoich drzwi, aby zacząć działać. Zatrzymajmy się na chwilę i zastanówmy, czy znasz kogoś, kto miał zakrzepicę lub zator i nie rozumiał, jak do tego doszło? Podziel się tą historią w komentarzach. Możesz pomóc bardziej, niż możesz sobie wyobrazić. Czasami zapobieganie zaczyna się od prostej rozmowy, dzielenia się, ostrzeżenia podanego we właściwym czasie. Twoje ciało zawsze próbuje cię ostrzec, daje ci sygnały, po cichu prosi o pomoc. Pytanie brzmi, czy słuchasz? Czy odkładasz coś, co w przyszłości może kosztować więcej, niż sobie wyobrażasz? Czas odwrócić sytuację i zadbać o krążenie krwi świadomie, z prawdą i poprzez wybory, które leczą. I uwierz mi, czasami różnica między życiem pełnym bólu a życiem w wolności polega na tym, co wybierzesz do jedzenia jutro rano. Coś tak prostego może zapobiec komplikacjom. A najlepsze jest to, że nie ma skutków ubocznych, nie ma uzależnienia, nie ma ukrytego cierpienia. Być może teraz zadajesz sobie pytanie, jeśli wszystko, co czuję, ma niewidzialny korzeń, co może tam działać, gdzie nie dociera żaden lek? Odpowiedź, choć może się wydawać prosta, pochodzi z natury.
Istnieje tropikalny owoc, słodki, miękki i dostępny, który zawiera w sobie właściwości rozpuszczające stany zapalne, rozrzedzające krew i przywracające płynność żył, papaja. Ignorowana przez wielu, niedoceniana przez innych, jest prawdziwym, naturalnym lekarstwem dla tych, którzy cierpią na zaburzenia krążenia, żylaki, a nawet ryzyko zakrzepów krwi. Nic dziwnego, że w wielu kulturach papaja jest uważana za owoc cichego uzdrawiania. Ponieważ nie wydaje dźwięku, działa. Papaina, enzym występujący w papai, działa jako naturalny środek czyszczący naczynia krwionośne w organizmie, pomaga krwi płynąć płynniej, zmniejszając lepkość, zwalczając drobne stany zapalne i wzmacniając ściany żył. Wszystko w sposób naturalny, bez przeciążania wątroby lub powodowania skutków ubocznych, jak w przypadku powszechnych leków. Ponadto papaja jest bardzo bogata w witaminę C, która stymuluje produkcję kolagenu w żyłach, oraz potas, który zwalcza zatrzymanie płynów, jedną z głównych przyczyn obrzęków nóg. To tak jakby owoc leczył od wewnątrz to, co przez lata szkodziło ci na zewnątrz. A teraz powiedz mi szczerze, kiedy ostatni raz traktowałeś swoją dietę jak lekarstwo? Kiedy uwierzyłeś, że rozwiązanie może pochodzić z czegoś prostego, czegoś, co rośnie w ziemi, a nie z butelki z ulotką? Napisz tutaj w 1900 komentarzach, czy kiedykolwiek użyłeś jakiegoś jedzenia, aby wyleczyć jakiś problem zdrowotny? Twoja odpowiedź może obudzić wiarę kogoś, kto wciąż jest podejrzliwy, przestraszony lub zmęczony próbowaniem wszystkiego. Przekształćmy tę przestrzeń w łańcuch uzdrawiania, złożony z prawdziwych historii, szczerych wymian i ludzi, którzy wciąż wierzą, że można wyzdrowieć dzięki temu, co naturalne. Wiele osób spędza całe życie otoczone rozwiązaniami, ale ich nie widzi, ponieważ mamy tendencję do ignorowania tego, co jest zbyt proste. Ale teraz już wiesz, teraz gdy rozumiesz, co papaja może zrobić dla twojej krwi, twoich nóg, twojej wolności, co powstrzymuje cię przed wypróbowaniem jej przez tydzień, co powstrzymuje cię przed daniem sobie szansy na zaczęcie od nowa? Największym błędem jest odkładanie tego, to myślenie zacznę w przyszłym tygodniu. Ale co, jeśli twoje ciało prosi o to teraz? Co, jeśli to jest czas na zmianę? Napisz tutaj w komentarzach, czy kiedykolwiek używałeś papai jako części swojej codziennej diety? Czy poczułeś jakąś różnicę? Czy znasz kogoś, kto jej używa? Wymieńmy się prawdziwymi doświadczeniami, bo czasami proste świadectwo ma większą moc uzdrawiania niż 1000 rad. A jeśli jeszcze tego nie próbowałeś, to teraz jest na to czas. Uzdrowienie może być słodsze i bliższe niż sobie wyobrażałeś. Kiedy zrozumiesz, co kryje się za bólem i obrzękiem nóg, wszystko się zmienia. A jeszcze bardziej, kiedy odkryjesz, że papaja nie działa jak każdy inny pokarm, ale jako aktywny czynnik w układzie krążenia.
Spożywana zwłaszcza na pusty żołądek, zaczyna przygotowywać organizm na dzień. Oczyszcza, upłynnia, reguluje i zmniejsza stany zapalne. To tak, jakbyś delikatnie odblokowywał ścieżki, które od dawna były w tobie zatkane. Twoje żyły, wcześniej stwardniałe przez stan zapalny, zaczynają odzyskiwać elastyczność. Twoja krew zaczyna znów płynąć swobodniej, a ty zaczynasz czuć po raz pierwszy od lat powrót do codziennej rutyny. Ale wpływ na to się nie kończy. Papaina w połączeniu z naturalnymi włóknami papai działa również na jelita, a to jest bezpośrednio powiązane ze zdrowiem twoich nóg. Może się to wydawać dziwne, ale gdy twoje jelita nie pracują dobrze, wytwarzają toksyny i ciche stany zapalne, które wpływają na cały układ naczyniowy. Poprawiając trawienie, papaja pomaga zmniejszyć stan zapalny w całym ciele, co bezpośrednio przekłada się na lżejsze nogi, koniec z obrzękami i jeszcze lepszą jakość snu. Tak, bo zdrowe nogi oznaczają także spokojniejsze noce. Czy zauważyłeś kiedyś, że niektóre bóle znikają, gdy zaczynasz lepiej się odżywiać? Czy kiedykolwiek czułeś, że po zjedzeniu czegoś lżejszego twoje ciało dziękuje ci większą energią, mniejszym ciężarem w nogach, a nawet lepszym nastrojem? Jeśli tak, podziel się tym tutaj w komentarzach, jakie potrawy zmieniły twoje życie. A jeśli nigdy tak nie czułeś, bądź szczery, co powstrzymuje cię od spróbowania przez zaledwie 7 dni? Czy to może być opór? Wątpliwość? Strach, że to nie zadziała? Porozmawiaj z nami poniżej. Ta prawdziwa wymiana wzmacnia tych, którzy są zmęczeni próbami w pojedynkę. Sekret transformacji tkwi w szczegółach. Nie chodzi o to, aby zmienić wszystko na raz. Chodzi o to, aby zacząć od tego, co jest możliwe. A jedzenie połowy papai na pusty żołądek przez kilka dni nie tylko jest możliwe, jest niedrogie, lekkie i naturalne. To akt dbania o swoje ciało. Cichy gest, który mówi: dbam o siebie. I często tego brakuje. To nie magiczna formuła, ale prosty krok powtarzany z wiarą i konsekwencją. I pytam cię, gdybyś wiedział, że coś tak prostego może poprawić krążenie, złagodzić ból, a nawet zapobiec czemuś poważniejszemu. Czy pozwoliłbyś, żeby to cię ominęło? Czy od dziś patrzylibyście na papaję innymi oczami? Odpowiedzcie tutaj w komentarzach. Porozmawiajmy tak, jakbyśmy się znali, jakbyśmy rozumieli swój ból, ponieważ czasami wszystko, czego ktoś potrzebuje, aby się zmienić, to zobaczyć, że nie jest sam. Teraz, gdy rozumiesz ukrytą moc tego owocu, najważniejsze pytanie brzmi, jak prawidłowo go używać, aby uzyskać prawdziwe rezultaty?
Ponieważ nie wystarczy po prostu jeść go od czasu do czasu, bez intencji, jak ktoś, kto żuje cokolwiek. Ciało reaguje na stałość, powtarzalność, świadomą opiekę. Prawidłowo spożywana papaja działa jak cichy środek czyszczący, rozpuszczając zanieczyszczenia, ułatwiając krążenie i regenerując to, co zostało uszkodzone na zewnątrz. Według ekspertów od naturalnego odżywiania najlepiej jest jeść ją na pusty żołądek, aby organizm mógł wchłonąć jak najwięcej jej enzymów bez zakłóceń. Propozycja jest prosta. Przekrój na pół świeżą, wciąż dojrzałą papaję i dodaj kilka kropel cytryny na wierzch. Kwasowość cytryny wzmacnia działanie papainy i dodaje bioflawonoidy, związki, które wzmacniają naczynia krwionośne i poprawiają elastyczność żył. Unikaj mieszania z mlekiem, cukrem lub innymi przetworzonymi składnikami. Tutaj mniej znaczy więcej. To właśnie jedzenie w najczystszej postaci, tak jak dostarcza je natura, ma największą moc uzdrawiania. I to może wydawać się mało, ale to właśnie ten mały nawyk, powtarzany przez 7 dni, według wielu zmienił wszystko, od lekkości w nogach po błysk w oczach. Teraz weź głęboki oddech i pomyśl, czy mógłbyś poświęcić się tej prostej opiece przez 7 dni? Skomentuj poniżej, co powstrzymuje cię przed rozpoczęciem już dziś. Czasami to napięta rutyna, czasami wątpliwości, czasami strach przed próbowaniem i niedziałaniem, ale zapisz to, ponieważ kiedy nazwiesz to, co cię powstrzymuje, zaczynasz się uwalniać. A jeśli już używasz papai na co dzień, podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach. Może to być właśnie ta inspiracja, której potrzebuje ktoś inny. Jeśli czegoś nauczyliśmy się z biegiem czasu, to tego, że największe rezultaty przynoszą najmniejsze działania. Nie chodzi o dokonywanie wielkich rewolucji, chodzi o sadzenie nasion. A co może być bardziej symboliczne niż owoc wyrastający z ziemi i przynoszący uzdrowienie ciału, podczas gdy wielu poszukuje magicznych formuł i wątpliwych obietnic, ci, którzy wracają do prostoty, znajdują to, co naprawdę działa. A mądrość leży właśnie tam, w umiejętności rozpoznawania tego, co jest prawdą, nawet jeśli wydaje się zbyt powszechne, aby przyciągnąć uwagę. Czy słyszałeś kiedyś powiedzenie prosta rzecz dobrze zrobiona jest warta więcej niż skomplikowana rzecz źle zrobiona? Więc pytam cię teraz, czy jesteś gotowy, aby zrobić ten mały gest dla siebie? Napisz tutaj, postaram się przez 7 dni, jeśli zdecydujesz się dać sobie taką szansę. Stwórzmy razem łańcuch zobowiązań, bo kiedy publicznie zakładamy chęć zmiany, transformacja już się zaczyna. Nawet jeśli dyskretnie, nawet w ciszy pierwszej łyżeczki papai. Kiedy zaczynasz dbać o siebie codziennie za pomocą papai, dzieje się coś dziwnego. To nie jest cud z dnia na dzień, jak wiele osób chce ci wmówić. To raczej cicha, postępująca i bardzo realna transformacja. W ciągu pierwszych kilku dni twoje ciało zaczyna reagować w subtelny sposób. Twoje jelita regulują się, obrzęki nóg nieznacznie ustępują, a uczucie ciężkości pod koniec dnia staje się mniej intensywne. I stopniowo to, co było bólem, zamienia się w ulgę. To, co było stałym dyskomfortem, zaczyna ustępować miejsca odczuciu, którego być może nie czułeś od dawna, lekkości. Ta lekkość nie dotyczy tylko nóg, zaczyna się rozprzestrzeniać, spanie staje się łatwiejsze, ponieważ skurcze, które dostają się w środku nocy, znikają. Chodzenie wydaje się bardziej naturalne, bez tego przeciągającego wysiłku. Nawet nastrój się zmienia, ponieważ gdy twoje ciało przestaje krzyczeć o pomoc, twój umysł może oddychać. I wtedy rozumiesz, że dbanie o krążenie nie jest tylko kwestią fizyczną, ale także emocjonalną i duchową. Czujesz, że twoje ciało znów stało się miejscem dobrego samopoczucia, a nie więzieniem. Może teraz zastanawiasz się, czy to naprawdę zadziała w moim przypadku? Czy w moim wieku i z moją historią nadal istnieje jakieś rozwiązanie? A prawda jest taka, nigdy się nie dowiesz, jeśli nie spróbujesz. Więc napisz poniżej, jakiego uczucia spodziewasz się po 7 dniach stosowania tej prostej pielęgnacji? Jakie byłoby twoje największe zwycięstwo? Spanie bez bólu, chodzenie bez trzymania się, ponowne poczucie lekkości? Podziel się tym z nami, ponieważ kiedy werbalizujesz swój cel, zaczynasz go urzeczywistniać. A jeśli już zacząłeś ten proces i zauważyłeś jakąś zmianę, nieważne jak małą, opowiedz nam o tym. Czasami poprawa zaczyna się od czegoś, co wydaje się nieistotne. Mniej mrowienia, mniej ciepła w nogach, więcej energii, by wyjść z domu. Ale to wszystko są oznaki, że twoje ciało ci dziękuje. Nie trzymaj tego dla siebie. Skomentuj. Twoje świadectwo może być zachętą, której ktoś inny potrzebuje, aby się nie poddawać. Nie jesteś za stary, żeby się zmienić. Nie jest za późno, żeby poczuć ulgę. Twoje ciało wciąż słucha, wciąż odpowiada, wciąż chce dobrze żyć. A najpiękniejsze jest uświadomienie sobie, że zmiana nie pochodzi z czegoś drogiego lub skomplikowanego, ale z prostego gestu, powtarzanego z uczuciem, z intencją. Więc powiedz mi, jaki był znak, że twoje ciało się poprawia? Czy zauważyłeś jakąś różnicę, odkąd zacząłeś stosować tę opiekę? Odpowiedz tutaj, bo twoja podróż również zasługuje na świętowanie. Jeśli ta treść w jakikolwiek sposób cię poruszyła, jeśli obudziła w tobie nową nadzieję lub nawet pragnienie, aby naprawdę o siebie zadbać, więc nie wychodź, nie zostawiając lajka. Pokazuje nam, że warto nadal tworzyć treści, które transformują, uzdrawiają i witają. Zasubskrybuj kanał już teraz, ponieważ tutaj nie chodzi tylko o zdrowie. Chodzi o odzyskanie autonomii, dobrego samopoczucia i radości z życia lekko, nawet po 60-tce. Idziemy razem, krok po kroku, film po filmie, ale zawsze z celem. I zapisz następny film tutaj na ekranie, ponieważ tam odkryjesz naturalny produkt spożywczy, który wzmocni twoje żyły, a nawet złagodzi przewlekły ból mięśni. Zwłaszcza jeśli często czujesz zmęczenie w nogach. Nie odkładaj tego na później. Twoje ciało teraz domaga się takiej opieki. Do zobaczenia tam. A jeśli czujesz to w sercu, podziel się tym filmem z kimś, kogo kochasz. Czasami proste kliknięcie ratuje życie.